Wiecie, skąd się bierze brak efektów? Brak efektów się nie bierze z braku wiedzy, bo wiedzy jest bardzo dużo i ludzie chętnie się tą wiedzą dzielą. Dają ją tobie nawet za darmo bardzo często. A często też płatnie, musisz zapłacić za szkolenie, za wiedzę, za edukację w danym em, temacie. Ale dlaczego nic się nie dzieje z tą wiedzą? Przecież nie ma efektów, tak? Idziesz na jedno szkolenie, na drugie szkolenie i się nic nie dzieje. Czytasz książkę jedną, drugą i się nic nie dzieje. Dlaczego? Bo nie działasz. Po prostu nie podejmujesz działania. To jest tylko i aż tyle. Tyle i aż tyle. To jest takie proste. Po prostu nie podejmujesz działania. I ja bardzo dużo widzę w swoim świecie ludzi, którzy przychodzą na moje chociażby szkolenia i na sto osób trzy podejmują działania, może pięć, może dziesięć, ale bardzo mało osób, a reszta myśli, że jak już była, to to się już wydarzy. Jak ktoś przeczytał już książkę, to już będzie super. Jak już przeszedł jakieś szkolenie, no to już coś się zmieni. Nie, nie zmieni się. Jeżeli ktoś ci daje jakąś instrukcję w działaniu, a ty tego nie robisz, no to się nic nie zmieni. Tylko i wyłącznie akcja powoduje zmianę. Wiedzy mamy potąd, darmowej wiedzy mamy potąd. Wiemy praktycznie w każdej materii, co należy zrobić, żeby cokolwiek zmienić, ale trzeba zacząć działać według otrzymanych instrukcji. Jeżeli ktoś tam już dotarł, zdobył to i dzieli się tą wiedzą za darmo lub za pieniądze, bez różnicy, no to sama wiedza to jest nic. Trzeba jeszcze podjąć akcję i działanie. Więc jeżeli ktoś ci coś radzi, ktoś ci coś mówi, że warto zrobić to czy tamto, warunek, że sam to osiągnął, czyli wie, jak to zrobić, dzieli się swoim sukcesem i jest ta wiedza dla ciebie wartościowa, czekasz na nią, jest dla ciebie istotna jako dla osoby, chcesz ją mieć jako dla przedsiębiorstwa może, jakkolwiek. Ale dopóki nie podejmiesz działania w tej materii, nic się nie zmieni. Będziesz mieć tą wiedzę, ok, będziesz ją posiadać, ale nie zrobisz z niej użytku. Jeżeli nie zrobisz z niej użytku, nie przejdziesz do czynów, to się nic nie zmieni.